40 kasztanów przytuli ze 100 par zakochanych, co dycha czy to, zechcą od ciebie i tylko je znać. Oj, mamo, ja chcę stąd iść. A gdy obudzi nocne piwonie, radosny zgiełek słonecznych czar, każdy kocha się nieprzytomnie, kimkolwiek bądź, nie wiadomo kto. 40 kasztanów tu stoi pod rząd, bo proszę panów, aleje tu są, po każdym ławeczka i nie ma dwóch zdań. Miło tu siąść, proszę pani. A gdy się obudzi wielkie piwonie, radosny zgiełek słonecznych trąb, gdy się kocha się nieprzytomnie, kimkolwiek bądź, nie wiadomo kto. 40 kasztanów tu stoi pod rząd, miło tu siąść i aleje tu są, i wszystko jest piękne, nie ma dwóch zdań. Oj, miło tuż, proszę pani. A gdy obudzi nocne piwonie, i tylko człowiek, i tylko śmiech, a gdy zakocha się nieprzytomnie, kimkolwiek tylko nie potrafi iść. Rosną w lesie kabuki są, na rabiny właśnie drą. Cień brzozowy jak zielony klosz, a tu pani ton. 40 kasztanów tu stoi pod rząd, bo proszę panów, aleje tu są, po każdym ławeczku i nie ma dwóch zdań. Miło tu siąść, proszę pań. A gdy się wiele wielkie piwonie, radosny zgiełek i koni trąb, każdy się kocha się nieprzytomnie i kimkolwiek nie wiadomo gdzie. A ni la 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 la. La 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 la. La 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 la. 40 kasztanów zebrało się tu, sercem przebitym, ciałem na pniu, i jęcząc żałośnie, aż strzępił się ryś, postanowiły stąd iść.
Scyzoryków co kaleczą pnie, ani beretę w nich wróż. Prognostyków kocha albo nie, nie będziemy znosić już. 40 kadonów odeszło i co? Gdzie są aleje, aleje, gdzie są? I na ławeczce przysiądzie tu kto? Oj panie, to już nie to. Oj panie, to już nie to. Oj panie, to już nie to.